Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi o ostatniej miesięcznicy, w której główną rolę odegrał wieniec Antoni Macierewicz, jego immunitet i prawo jazdy albo ich brak. Tak jak obiecałem, przedstawię również kolejnego kandydata na prezydenta w zbliżających się wyborach. Tym razem padło na doktora Rafała Kazimierza Trzaskowskiego. Będzie o dziwnych dolegliwościach polityków PiSu, którzy gdy tylko mają zostać doprowadzeni na przesłuchanie czy do aresztu w jakichś dziwnych okolicznościach, natychmiast lądują w szpitalach. E, czyli sprawa pana Romanowskiego, e, telewizja Republika, dalsze losy fortuny pana Solorza, impreza Popka, Mejzy, Oskarka i Króla Cyganów, e, totalnie nawalony święty Mikołaj, dziewczyna, która zrobiła karierę na tym, że pokazała, jak pluć na męskiego bażanta i wiele, wiele więcej. Zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie, link do niego gdzieś tu w opisie odcinka. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli polubicie ten odcinek i skomentujecie, bo niestety poprzedni nadal ma włączoną demonetyzację, także no przykro mi trochę. Zaczynamy. Zaczynamy, szanowni państwo, od wydarzeń z ostatniej miesięcznicy. Jak co miesiąc pod schodami donikąd zebrały się dwie frakcje ludzi, zupełnie obcych nam kulturowo. Bojówki Prawa i Sprawiedliwości oraz ci drudzy, którym się nie podoba obecność tych pierwszych. Generalnie, żeby było jasne, ja uważam, że obie grupy są tak samo żałosne i prawdę mówiąc wolałbym, żeby ta druga frakcja już dała tam się modlić tym pisowcom co miesiąc pod tymi schodami do wielkiego Lechity Kaczyńskiego, Wawelskiego, bo im więcej tam robią rabanu, tym bardziej napędzają pisowców. Tyle z tego dobrego czy złego. Generalnie jeden wielki cyrk. Nie wiem, po co dawać temu paliwo, nie rozumiem, jaki jest tego sens. Już niech się tam modlą i, i ich sprawa. Jakby chrzanić to. Jakby no, kodziarze zostawili to w spokoju, to by dopiero była afera, a tak to jest cyrk. Nie wiem jak państwo, ale ja już na przykład jestem tym po prostu zmęczony. W każdym razie w trakcie ostatniej miesięcznicy, wiadomo, Kaczyński jak to Kaczyński krzyczał, że zamach zaplanowany przez Putina i co do tego nie ma żadnej wątpliwości, to są jego słowa. Zastanawiam się, dlaczego w takim razie nie jesteśmy w stanie wojny z Rosją od dłuższego czasu. Obok darli się ludzie przekonani, że jednak wszystkiemu winny był Lech Kaczyński. No, cyrk, cyrk jak cyrk.
Miejmy nadzieję, że przyjdzie czas sprawiedliwości, że ci, którzy naprawdę tu w Polsce odpowiadają za doprowadzenie do tej katastrofy, choćby poprzez rozdzielenie wizyt, <clears throat> Tusk <coughs> zostaną odpowiednio ocenieni przez sądy. Jeżeli sądy uznają ich winę, to zostaną ukarani. A ta grupa awanturników i agentów znajdzie się tam, gdzie powinna się znaleźć, to znaczy w polskich zakładach karnych i to mam nadzieję, że na bardzo długie lata.
Łupieżca z Żoliborza nazwał protestujących agentami. Jak rozumiem, rosyjskimi agentami. Po prostu Putin im płaci za chodzenie tam i podkładanie pod schody tej tabliczki, że tam pamięci, ofiar Lecha, to coś tam. Tak, żeby się Jarek denerwował, co będzie destabilizowało nam cały kraj. A w każdym razie plac Piłsudskiego w Warszawie na jakąś godzinę raz w miesiącu. W trakcie tej miesięcznicy, oprócz przepychanek tradycyjnie, doszło też do sztafety z wieńcem i co najpiękniejsze, do paru dziwnych incydentów ze świętym Antonim Smoleńskim. Najpierw stanął pod pomnikiem, aby uchronić go przed wieńcem pamięci ofiar Lecha, coś tam, ale najlepsze miało dopiero nastąpić.
Bez względu na to, jakie będą konsekwencje, będę bronił tego pomnika, bo to jest obowiązek każdego normalnego Polaka. Bez względu na to, czy robią to inni ludzie, policjanci czy premier, nie wolno zniszczyć pomnika pana prezydenta i tych, którzy zostali tam zamordowani. To jest nasz obowiązek.
Później się Macierewicz ganiał z osobami z wieńcem, a nawet ich kopał czy podcinał. To nie pierwszy raz, kiedy pan Macierewicz udowadnia, że ma werwę i potrafi przyfasolić. Wszyscy pamiętamy, jak pod Sejmem przywalił Kamińskiemu. Świeć pani... A nie, to nie. Po wszystkim, po tym jak dzielnie obronił pomnika schodów przed wieńcem pamięci ofiar, coś tam, zadowolony udał się do samochodu, gdzie został zatrzymany przez policję, bo po pierwsze, miał on stracić prawo jazdy po ostatnim rajdzie po Warszawie. Po drugie, ktoś sugerował, że skoro odwala już takie cyrki, to może być pod wpływem. Pan Macierewicz się jednak wycwanił i zasłonił przed policją immunitetem, trudne słowo. Jak mówi rzecznik M S W I A, były minister odmówił poddania się kontroli drogowej i badaniu trzeźwości, zasłaniając się właśnie immunitetem, trudne słowo. W związku z czym policjanci odstąpili od dalszych czynności. Niesamowite, szanowni państwo, że żyjemy w państwie, w którym politycy mogą sobie robić co chcą i generalnie nikt nie potrafi i nie ma możliwości egzekwowania w ich przypadku poszanowania prawa. W każdym razie, wracając do samego, samej miesięcznicy, ja to bym przeniósł te schody gdzieś na przykład, nie wiem, na cmentarz. Ciekawe, czy tam też by robili takie cyrki. I jedni, i drudzy. Naprawdę coś strasznego, jakoś mi dziś nie do śmiechu, a co do Macierewicza, Smoleńskiego, wielkiego naszego Wawelskiego, to naprawdę niezły z niego agent. A jak wam na przykład też dziś nie jest do śmiechu albo jest wam zimno, to polecam kupić sobie bluzę albo koszulkę. Witam. Fajna sprawa, ciepłe to, wygodne takie, uhuhu. E, wszystko z ekologicznych materiałów, tu tego fajnie. E, zachęcam do zakupów, jeżeli chcecie kupić coś ze sklepu na prezent świąteczny, to najlepiej zamówić do szesnastego grudnia. Wtedy będziecie mieć pewność, że prezent przyjdzie na czas. Zachęcam do zakupów, link w, do sklepiku w opisie odcinka. Lecimy dalej. Obiecałem jakiś czas temu, szanowni państwo, że opiszę tu wszystkich kandydatów na prezydenta w zbliżających się wyborach, więc po Karolu Nawrockim czas na szanownego pana doktora Rafała Kazimierza Trzaskowskiego.
Jak to ostatnio powiedział Donald Tusk, Rafał Trzaskowski to kandydat niezależny i obywatelski. Jest tak niezależny i obywatelski, że jest aż z Platformy Obywatelskiej. Doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski, prywatnie zwany Dupiarzem. Urodził się siedemnastego stycznia siedemdziesiątego drugiego roku, więc jak łatwo policzyć, dziś ma siedemdziesiąt dwa lata. Rafcio jest politykiem, politologiem, samorządowcem, nauczycielem akademickim oraz doktorem nauk humanistycznych. Jest również stypendystą Oxford University oraz Instytutu Unii Europejskiej do spraw badań nad bezpieczeństwem w Paryżu, w którym, jak wiadomo, bezpiecznie nie jest, więc raczej marne były to, prawda, studia. Od dwa tysiące osiemnastego roku jest prezydentem Warszawy, a od dwa tysiące dwudziestego roku wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, niezależnym wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski jako prezydent Warszawy popularność zyskał między innymi zalewając Wisłę ściekami, godzinami osobiście łopatą przerzucając gnój z brzegu do wody, ponoć ku uciesze swojego przełożonego, jednocześnie śpiewając niemiecki hymn, ale od tyłu i akcentując go po kaszubsku, czym zyskał wielkie uznanie u samej góry. Rysy miały po tym wykonaniu zaklaskać oberka jajami, w tym wypadku paroma sosnami z olchą. Prywatnie kolekcjonuje płyty, uwielbia czytać książki, nurkować i jeździć na nartach, co łączy go z innym dość popularnym w Polsce prezydentem. Jego hobby to koszenie trawy łokciami, udawanie kojota w przebraniu Karola Paciorka, a gdy nikt nie patrzy, przepada za foie gras z wiernych Kościoła katolickiego. Zna aż pięć języków: polski, niemiecki, rosyjski oraz niemiecki. Ma dwójkę dzieci oraz żonę Małgorzatę, z którą promuje typowo polski model rodziny, w którym on jest ważny i mówi, a ona zmywa naczynia. Jak sam przyznaje, przed poznaniem pani Małgorzaty był, jak to ujął, <clears throat> dupiarzem. Czyli jeżeli chodzi o kichanie w pitoszkę, no to nie brał jeńców. Za jego kadencji w Warszawie zlikwidowano całą masę miejsc parkingowych, zasadzono kilka drzew. Przy ulicy Chmielnej zaprojektowano, tu akurat mój prywatny faworyt, kałuże, polecam serdecznie. Powstało też uwielbiane przez wszystkich Polaków Muzeum Sztuki Nowoczesnej i co najważniejsze, Rafcio zbudował też nową linię tramwajową, żeby biedacy mogli dojechać do Wilanowa, zobaczyć, jak wygląda prawdziwie uśmiechnięta Polska. Przy okazji wyszło na jaw, że pan Rafał po raz pierwszy w życiu jechał tramwajem. Do tej pory myślał, że to jest po prostu taki bardzo dziwny rodzaj Ubera dla biedaków, tyle że na torach. W dwa tysiące dwudziestym roku zasłynął z nagrania z imprezy klubowej, na której wykorzystał swój autorytet polityczny, aby zmienić u D J-a muzykę. Padło na Jamiroquai'a. Ostatecznym argumentem okazało się zdanie: to jest moje miasto. Wybudował również w Warszawie dwustupięćdziesięciometrowe Centrum Społeczności L G B T, z którego za pomocą wielkiego lasera likwidowane są osoby heteroseksualne oraz wartości katolickie, takie jak krzyże w urzędach. Chociaż to nie jest wartość katolicka, co ja gadam w ogóle za głupot, nieważne. Czy pan doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski spełnia kryteria idealnego kandydata na prezydenta według pana prezesa Kaczyńskiego? Czyli czy jest młody, wysoki, okazały, przystojny, znający języki i obyty międzynarodowo? Już odpowiadam. Pan doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski ma, jak już wspominałem, siedemdziesiąt dwa lata, czyli sporo.
Czy jest wysoki? Mierzy on sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, czyli jest ode mnie niższy, a jak Państwo widzą, głową sięgam niemalże do krańca monitora. Czy jest okazały? Jak już wspominałem wielokrotnie, nie chcę wiedzieć, co to znaczy w ustach posła Kaczyńskiego, ale jako rasowy dupiarz tak, może to być kawał bydlaka, prawda? Czy jest przystojny? No to już proszę osoby zainteresowane o wypowiedzenie się. Czy zna języki obce? Tak, zna tylko języki obce. Czy jest obyty międzynarodowo? No, skoro zna Jamiroquaia, to coś tam być może ogarnia. Jak się prezentuje pan Rafał jako mówca? No, w porównaniu z panem doktorem Karolem Nawrockim na pewno lepiej, ale o, no to akurat to no nie trudno.
Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę, puść odrobinę funku na chwilę, bo tu wszyscy chcą nam zrobić krzywdę, no.
Ale to po prostu jest takie pojednanie, no. Takie w moją rodzinę.
I ta muza jest żeby było jasne.
Jestem ciekaw, co Państwo sądzą o kolejnym kandydacie na prezydenta, którego przedstawiłem w programie. Jak tam pan doktor Trzaskowski? Jak wam się podoba? Jak ta miesięcznica i czy sądzicie, że pan Antoni Macierewicz mógł być pod wpływem? No, ciekawa sprawa. Sam twierdzi, że nikt mu jeszcze nie odebrał prawka, ale zdaje się, że do badania alkomatem się jeszcze nie odniósł. Tym bardziej jestem ciekaw, bo... Teraz czas na witaminki dobre dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi poseł Romanowski i jego nagła hospitalizacja tuż przed wsadzeniem do aresztu. Telewizja Republika zawierzyła się Matce Boskiej. Szok. Dalsze losy majątku pana Zbigniewa Solorza. Nawalony święty Mikołaj, dziewczyna, która zrobiła karierę na pluciu na męskiego Orłosia. Już macie, niech wam będzie. I wiele, wiele więcej. Warszawski Sąd Rejonowy właśnie zdecydował o trzymiesięcznym areszcie dla posła PiSu pana Marcina Romanowskiego. Prokuratura, trudne słowo, zarzuca mu aż jedenaście przestępstw, w tym oczywiście ustawianie konkursów na środki z Funduszu Sprawiedliwości na kwotę ponad stu dwunastu milionów złotych. Szok! Toż to szok i niedowierzanie. Romanowski nie pojawił się na posiedzeniu sądu i jak twierdzi jego obrona, nie może on chwilowo odbywać kary, bo dopiero co przeszedł bardzo poważną operację. Jaką jednak? W którym szpitalu i czy w ogóle jest w Polsce? Tego już adwokat pana Marcina nie powiedział. Jedyny dowód w sprawie przedstawił bardzo wiarygodny, na swój sposób też niezwykle inteligentny, ale zaznaczam na swój sposób, pan poseł Janusz Kowalski, który wstawił zdjęcie zakrwawionego posła Romanowskiego ze szpitala z dopiskiem, że oczywiście Tusk bierze pełną odpowiedzialność za stan zdrowia pana Marcina, czyli kolejnego więźnia politycznego koalicji rządzącej. Kim by był Kowalski, gdyby nie wspomniał o Tusku? Wyobraźcie sobie Państwo na przykład ślub pana posła. Jak tuż po przysiędze zaczyna mówić o Donku. Joasiu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I chrzanić tę rudą niemiecką wronę. Czy Państwo wiedzą, że Donald Tusk jest osobiście odpowiedzialny za narodziny każdego tęczowego zboczeńca na naszej polskiej ziemi? Na polskiej ziemi.
Tak to sobie mniej więcej wyobrażam. Niesamowite to jest, szanowni państwo, że politycy PiSu zwykle jak tylko mają zostać zatrzymani albo doprowadzeni na przesłuchanie, to nagle lądują w szpitalu. Nagle są ciężko chorzy. Bardzo dziwna przypadłość. Być może ziobrostyka w PiSie jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie i po prostu wszyscy się tam regularnie badają, stąd te ciągłe hospitalizacje. Miejmy jednak nadzieję, że zdjęcia ze szpitala są aktualne i że operacja w ogóle się odbyła. No i najważniejsze, że pan Marcin powoli dochodzi do siebie po tej ciężkiej operacji. Media. Świat idzie do przodu. Niektórzy myślą już nawet samodzielnie. Powstały samochody elektryczne, latamy samolotami. Młodzieżowym słowem roku zostało słowo Sigma. Wszyscy korzystamy z internetu. Byle kto może zostać prezydentem. Wszystkie słodycze muszą mieć teraz też smak słony karmel. I nie ma już piekarni, tylko są galerie chleba. Na całe szczęście nie wszyscy idą do przodu, niektórzy się cofają. Właśnie, Telewizja Republika zawierzyła się Matce Boskiej. Oni, słudzy prawdy, zawierzyli się Matce Boskiej. Czy to kogoś dziwi? No, niekoniecznie. Natomiast yy, szkoda Matki Boskiej. Czym ona sobie zasłużyła na takie traktowanie? No, smutna historia. Finanse. Sukcesja po polsku. Majątek Zygmunta Solorza właśnie został zablokowany. Sąd w Liechtensteinie zadecydował o wprowadzeniu kuratora do najważniejszych fundacji miliardera, żeby ten razem z żoną Justyną Kulką nie mógł wydziedziczyć swoich synów. Solorz i Kulka nie będą mogli samodzielnie podejmować kluczowych decyzji w grupie Polsat. To niezależny kurator będzie miał decydujący głos w sprawie dwóch fundacji, za pośrednictwem których Solorz kontroluje swój cały majątek w Polsce. A więc jeden zero dla dzieci pana Solorza. Jest spora szansa, że dzieci właśnie świętują. Żona pana Solorza chodzi wściekła, a sam Solorz kompletnie nie wie, co się dzieje. Bezpieczeństwo. Bank P K O B P przestrzega przed oszustami, którzy próbują od państwa, od nas wyłudzić pieniądze, podszywając się pod sam bank. Wygląda to mniej więcej tak. Dostajecie wiadomość, niby od banku. Klikacie w link, wpisujecie dane i bach, problem gotowy. Nie macie pieniędzy na koncie, bo właśnie podaliście swoje dane oszustom. W fałszywych wiadomościach odnoszących się do aktywacji potwierdzenia mobilnego znajduje się link przekierowujący do strony, gdzie oszuści próbują wyłudzić poufne informacje. Ryzykujesz utratę pieniędzy i kontroli nad swoim kontem, ostrzega bank. Przypomina też, że nie wysyła linków do logowania w mailach czy es em esach, a więc zasada jest prosta. Zero klikania w podejrzane linki, szanowni państwo, zawsze sprawdzajcie oficjalną stronę albo dzwońcie na infolinię, nie dajcie oszustom satysfakcji i dbajcie o swoje bezpieczeństwo. Impreza roku? Być może, bo dawno nie było takiego nagromadzenia osób egzotycznych umysłowo na metr kwadratowy. Król Cyganów, Don Wasyl, Popek, raper i psi adorator, Łukasz Mejza, największy prankster wśród polityków, no i Oskarek. Oskar Szafarowicz. Na jednej imprezie, rozumiecie państwo, po prostu może mózg eksplodować. Wszyscy śpiewają ore ore, no po prostu nie wiem, kto to wymyślił. Fajną ekipę żeście panowie zmontowali. Do sprawy odniósł się król Cyganów, który jak tylko go połączono z Mejzą, Popkiem i Oskarkiem, natychmiast zaczął ściemniać, że nic nie wie, że nie pamięta, kiedy to było, że jak śpiewa na scenie, to zwykle ludzie wchodzą na nią, aby śpiewać z nimi i on nie zna tych ludzi po prostu. Mówię, że ściemnia, bo raz, że to nie scena, tylko czyjeś mieszkanie, a dwa, że Mejza w rozmowie z mediami wytłumaczył, że była to impreza jego przyjaciela sprzed dosłownie paru dni, kiedy to świętował utratę immunitetu, czyli Pan Don Wasyl musi mieć albo bardzo złą pamięć, albo po prostu bardzo niezręcznie kłamie. Że Mejza z Oskarkiem się bawią z Popkiem, to mnie jakoś, znaczy, no, że Mejza z Popkiem to jeszcze, ale że Oskar, no, wcześniej w ogóle nie potrafiłem sobie wyobrazić Oskarka, który się bawi, no a teraz ten widok już nie może wyjść mi z głowy, czego i wam życzę. Powodzenia, pozdrawiam i nie dziękujcie. Gastronomia. Historia z pogranicza kryminału i gastronomii. Pewien jegomość wpadł na, jak mu się wydawało, wybitny plan, który zakładał, że przed zamknięciem ukryje się w kiblu jednego z lokali w Tczewie, poczeka, aż wszyscy wyjdą i go okradnie. Wszystko szło zgodnie z genialnym planem, ale niestety skusił się po drodze na kebaba, którego sam sobie przygotował, zjadł, a następnie wróci do kibla i gdy tylko nad ranem restaurację otworzono, po prostu wyszedł z niej i tyle go było. Niestety policja dość szybko po przejrzeniu monitoringu trafiła na trop tej wybitnej jednostki. No bo właśnie, najwyraźniej dwudziestojednolatek nie przewidział, że człowiek kiedyś wymyślił małe urządzenia do nagrywania zwane monitoringiem. Głodomorowi grozi teraz do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Wrocław. Święta to przeważnie jednak fajne wspomnienia. No, można się pokłócić z rodziną i dostać parę skarpetek. Wszystkim nam, którzy nie oglądali filmu Zły Mikołaj, Święty Mikołaj też raczej dobrze się kojarzy. Ten ubrany w polskie barwy starszy pan z brodą to fantastycznie wykreowana postać przez pićkowego giganta, czyli firmę Coca-Cola. Jak ktoś kiedyś będzie badał naszą cywilizację i zobaczy, że wierzyliśmy w jakiegoś Mikołaja, który według wierzeń zdecydowanej większości wyglądał tak, jak go zaprojektowali marketingowcy z firmy sprzedającej cukier w płynie, no to najpewniej padnie ze śmiechu. No nieważne. Być może po ostatnich Mikołajkach liczba osób, którym się Mikołaj źle kojarzy, się zwiększy. Po tym, jak we wrocławskich szkołach dzieci miały poczuć magię świąt i wybrały się do rezydencji świętego Mikołaja właśnie. Na miejscu animator przebrany za świętego Mikołaja, tego prawdziwego akurat nie było. W każdym razie animator cuchnął szlugami i alkoholem. Do tego miał poważne braki w uzębieniu. Natomiast pani Elfka pytała dzieci, czy skoro są z trzeciej D, to, to D to od dyni, czy od tego, że są debilami. Organizatorka <laughs> spotkania broni się, że nikt nie ma dowodu na to, że animatorzy się w ten sposób zachowywali. Zauważa, że jeżeli faktycznie dzieci znalazłyby się w nawa- z nawalonym świętym Mikołajem w jednym pomieszczeniu, nauczyciele i wychowawcy natychmiast powinni byli wezwać policję, ale nic takiego się nie stało, co uważa za ostateczny dowód w sprawie. U S A. W Polsce mieliśmy Martę Linkiewicz, która przeleciała cały autobus raperów i pochwaliła się tym w sieci. Dziś jest, no, wyszła na ludzi, zdaje się, że chyba walczy we freak fightach. W każdym razie w Stanach też mają wesoło. Otóż jakiś czas temu pojawiła się tam medialnie pani Hailey Welch, która popularność zdobyła po tym, jak w sądzie ulicznej na pytanie o to, jaki ruch w łóżku doprowadza facetów do szaleństwa, opowiedziała o splunięciu na męskiego bażanta.
Po czym jej kariera nabrała niezwykłego tempa albo generalnie się w ogóle rozpoczęła. Kobietę zna cała Ameryka i okolice, ma swój podcast, aplikację randkową, jest bardzo popularną celebrytką, taka biedniejsza wersja kariery Paris Hilton czy Kim Kardashian. Pani Heidi wraz ze współpracownikami poszła o krok dalej i stworzyła właśnie własną kryptowalutę, która w mniej niż pół godziny uzyskała pięćset milionów kapitalizacji rynkowej. Teraz influencerka i jej zespół podejrzewani są o tak zwany rug pull, czyli oszustwo, gdzie twórcy projektu sprzedają swoje udziały, powodując gwałtowny spadek wartości tokena. Oni zyskują pieniądze, zaś wartość kryptowaluty spada, a inwestujące w nią osoby tracą. Jej kryptowaluta w ciągu dwudziestu czterech godzin straciła ponad osiemdziesiąt trzy procent wartości, dzięki czemu gwiazda i jej współpracownicy mieli zarobić nawet pięćdziesiąt milionów dolarów. W sprawie sypią się właśnie pierwsze pozwy. Dziwi mnie, że są jacyś e, oburzeni. Gdyby ona była jakimś autorytetem finansowym, no to może, ale to przecież po prostu dziewczyna, która opowiedziała o tym, jak pluje na hycla. Pomóżmy Gizmo. Ta dziesięcioletnia kotka uratowana z ulicy pilnie potrzebuje naszego wsparcia. Niestety u Gizmo zdiagnozowano postępującego chłoniaka w jamie ustnej, który atakuje też prawe oczko. Jedyne leczenie, które daje nadzieję, to radioterapia, a to kosztuje. W przypadku Gizmo niezbędne będzie podanie aż szesnastu dawek promieniowania. Trzeba uzbierać aż trzydzieści pięć tysięcy złotych. Już tam trochę wpadło, więc mam nadzieję, że pomożemy. Sam dobrze pamiętam, jak mój baciuś walczył z guzem, ile to kosztowało nie tylko nerwów. Bardzo trzymam kciuki za Gizmo i mam nadzieję, że coś tu jednak pomożemy. Link do zbiórki zamieszczam w opisie odcinka. Rosja. Tymczasem nie tylko u nas Święty Mikołaj ma problemy. W Rosji do prokuratury, trudne słowo, generalnej trafił właśnie wniosek o uznanie Świętego Mikołaja za zagranicznego agenta. Według pomysłodawcy Święty Mikołaj jest zbyt popularny w nieprzyjaznych Rosji krajach oraz zastępuje wizerunek tradycyjnego Dziadka Mroza. Generalnie w samym wniosku o uznanie Mikołaja agentem chodzi o to, że zagraniczne koncerny go finansują, aby niszczył tradycyjne rosyjskie wartości. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Przypominam o sklepie Witam, do którego link jest w opisie, a teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.